Komiksy są wydawane w bardzo zróżnicowany sposób, jeśli chodzi o format, ponieważ mamy właśnie takie wielkie albumy, jak wam pokazywałem, ale też mamy na przykład Dum Dum, który jest taką prostokątną, poziomą cegiełką. Mamy też takie bardziej mniejsze zeszytowe komiksy, różne ciekawe formaty, każdy jest inny. Mamy też taką cegłę Pan Żarówka, która wygląda jak właśnie taka cegłówka znaleziona gdzieś na Dolnym Śląsku, czarna. Mamy też oczywiście formaty omnibusowe, czyli bardziej amerykańskie, czyli zebrane cały komiks, wszystkie zeszyty, wszystkie tomy w jedno. Mamy też zeszytówki oczywiście bardziej zinowe, w miękkim wydaniu, undergroundowy vibe, miękka okładka, ale mamy też oczywiście klasyczne amerykańskie zeszytówki. A jeśli chodzi o frankofony, to najczęściej są one wydane w takich slim, twardych oprawach, powiększony format, ten największy albumowy. A, no i mamy jeszcze zupełnie niestandardowe komiksy, podobne jak Dum Dum, w takiej poziomej formie. I to w ogóle dla mnie jest cudo designu, to jak wygląda to. Natomiast mangi też są wydawane w różny sposób, bo są takie malutkie zeszytówki jak Death Note. Blue Period jest minimalnie większy. Potem mamy też wydania zbierające dwa tomy w jednym, takim oldboyu, grubsze, droższe, ładniej wydane, bardziej kwadratowo jak książki. Ale mamy jeszcze Akirę, która u nas jest wydawana ekskluzywnie w super wielkim, super wielkim formacie. Już naprawdę na bogato, z przepiękną walutą. Więc tu wam trochę poopowiadałem o formatach, o tym, jak bardzo zróżnicowana jest to forma wydawania komiksu, która również czyni ten komiks seksownym i kuszącym do posiadania go.